Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Fioletowa Misia i witam was w pierwszym odcinku ze Skyblocka. Ja mam już takie itemaszki, bo nagrywałem już wcześniej. Ja sobie je zostawię, bo to będzie trochę takie... I ten bruk sobie zostawię. I tą motykę. Żelazo. To, co wydobyłam. Drewno może też być. A wiaderko już nie. No i może to. No. A resztę rzeczy się pozbywam. Jak i tego levelu. To tylko skacz teraz. Przepaść, ale chcę coś sprawdzić. Tak, jest takie coś. I trolling. <laughs> Troll. W T. No ale nie, dobra, skaczemy w przepaść. Już naprawdę. Nie. I, i dom, dom, dom. Nie fom, tylko dom. Sorry, że tak o mikrofon, ale y, troll zapadła przepaść. <laughs> Tu mamy nasze itemy startowe, jak oni to zapisali. I ja zacznę zro- od zrobienia ym, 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 generatora cobblestone'a. Eee, sorry, że tak przyciągam, ale muszę tak nagrywać, że się słyszę w słuchawkach, słuchawkach. Dlatego się czuję trochę tak nienormalnie, um, no. O, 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 o. Mój nos mnie szczypie. No nie, no. Wasz nos mnie szczypie. Nie no, mój mnie szczypie. I teraz tak na serio muszę ściąć drewno. Mm. Zetnę drewno i pójdę wam pokazać spawn. Szczerze mówię, że sama jeszcze całego nie ogarniam, ale y, postaram się ogarnąć co gdzie jest. Tylko wypisuję skośnik Spawn. Spawn. Kośnik. No dobra, mam dobrze. To jest spawn, gdzie się respimy. Ym, tu jest dalej pięterko, nie ogarniałam tu szczerze. O, prosty generator, generator, chodziło o to, cobblestone'a. Wyglądał tak. Um, tu jest to piętro. O, enchanting table, dobra, fajnie, fajnie. O, sprawdźmy sobie. Active, a, <laughs> admin, właściciel, admin i admin. Dużo adminów jest. Ym, nie ogarniałam szczerze tego. I w ogóle która jest godzina? siedem po drugiej. Yy, ja już nagrywam około czternastej. Dobra, to powiedzmy, że jeszcze opiszę wam ten opoka, oprowadzę was po spawnie. Co tu jest? Otrzymywanie piasku. Kopiemy złotym kilofem. Stone plus gravel równa się piasek. Z tego co to wynika. Tam nic nie ma, bo nawet tam wejść nie można. Więc idźmy dalej. Pójdźmy w tu. Mm, tu jest parkour, ym, a tu są targi. Ktoś nie wie, co to są targi, to mm, już mówię. Yy, możemy sobie kupować emeraldy i takie tym podobne. Mm, tam nie ogarniam, co będzie, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy ja nawet... Tu nie wiem, co jest, ale zaraz się dowiemy. Sky Gold Sklep. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. O, Enchanting Table. O, szesnaście. Fajne. Fanscreen, w ogóle takie. A, laguje mnie która. Mm. Dobra, więc można sobie kupywać. Fajnie, fajnie, cieszę się. Jest ile jest mob spawner? Jeden za tyle. A ile? Jeden za tyle. Dlaczego? Hmm, no dobra. Tam podejrzewam, że będzie ten główny spawn, ale pewna nie jestem. Tak, więc jednak tam jest więcej pięter, ale tu pewnie jest P V P. Z tego co ogarniam. Albo... O, o. Co tu jest? Tam laga. What? <clears throat> Fajne, nie? O, wyszłam. No. Kurde. LOL. Dobra, jeszcze teraz spawn. Zobaczymy sobie, co tam jest dalej. Yy, bo szczerze wpadłam w pułapkę, taką mocną pułapkę. My byliśmy tam. To jest to główne lobby, tak. Główne lobby. To jest ten admin, pewnie albo właściciel nawet. I to jest jego łeb niby. Y, a to co? Prosty spot? Aha, ziomek do mnie strzela, nie? Nie podoba mi się to. Czy to jest P V P? Ja pierdzielę. Czemu akurat ja tu weszłam? O fuck, o fuck, o fuck, dom. Jest! Nie chcę wiedzieć, nie chcę wiedzieć, co tam dalej jest. No. Pokazałam wam, jak wygląda spawn. O, sadzonka. Yy, I w ogóle. Teraz oczyszczę sobie jeszcze szybciutko wyspę. Shit! Tam. Dobra, są itemsy, ale drewna nie ma. I... Dobra, walić to. Ale, yy, dobra, więc tak, podsumowanie. Pokazałam wam spawn. Yy, zaraz wam dalej powiem. V, I, I, H. Mm, dobra, już gościu przepisał. A przepiszmy. Ukośnik kod I V I I H P Y K F. Kod zużyty. No ale dobra, o co z tym chodzi? Yy, dostajemy kody na czacie i tak. M, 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 jak to się mówi? Wpisujemy go, a za wpisanie dostaje się diamenty. No. Ale dobra, skończmy podsumowanie. Pokaża-, pokaszałam, tak, pokaszałam. Pokazałam wam spawn, prawie by nas <laughs> zabił gościu. <laughs> Prawie by nas ziomek zabił. Mm.
No i zbudowaliśmy generator cobblestone'a. Zbiliśmy drzewo. No. I to tyle w tym odcinku. My. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, do następnego odcinka. Papaszki, patrzcie w trawę. Pa, pa!